Hej! Czy masz w domu srebrną biżuterię, która straciła blask lub biżuterię pozłacaną, która zaczęła się ścierać? Dziś pokażę Ci, jak dbać o srebrną i pozłacaną biżuterię, żeby została z Tobą na długie lata w pięknym blasku. Zanim przejdę do tego, jak czyścić biżuterię, chciałabym zaznaczyć, dlaczego nasza biżuteria w ogóle się niszczy. Dlaczego srebro próby dziewięćset dwadzieścia pięć ciemnieje? Dlaczego? To normalne, ponieważ srebro reaguje z siarką z powietrza, co powoduje zmianę koloru na ciemniejszy. Jest na to świetny sposób, jak wyczyścić srebrną biżuterię z siatki, z siarki i za chwilę Wam to zademonstruję. Sposobem. To będzie czyszczenie srebrnej biżuterii z ciemnego takiego nalotu, właśnie spowodowanego e, siarką z powietrza. Najlepszym domowym sposobem na to, żeby wyczyścić naszą srebrną biżuterię, jest wyczyszczenie jej w miseczce z folią aluminiową i sodą oraz gorącą wodą. Mam już tutaj przygotowane akcesoria do czyszczenia, a więc będzie to czyszczenie domowym sposobem. Wkładamy naszą bransoletkę. Wsypujemy sodę oczyszczoną, będzie to jedna łyżeczka oraz zalewamy gorącą wodą, ale nie wrzątkiem. Podkreślam, nie wrzątkiem, gorącą wodą. Zapomniałam dodać, że folię aluminiową należy umieścić tą stroną, e, tą stroną błyszczącą do góry. Mieszamy nasz roztwór sody z ciepłą wodą na folii aluminiowej. Moja bransoletka już się tam znajduje. Zostawiamy na piętnaście minut i po piętnastu minutach mamy efekt. piętnaście minut minęło. Zobaczcie. Za chwilę wyciągnę pierścionek oraz bransoletkę. Może użyję takiej chusteczki do polerowania biżuterii. Też jest świetnym sposobem na utrzymanie biżuterii w dobrym stanie, ale o tym powiem w kolejnym filmiku. Jest moja piękna bransoletka wyczyszczona. Nie wiem, czy będzie widać, ale może Wam pokażę. Zobaczcie na ten piękny blask.
Jest połysk? Jest. Super, bransoletka wyczyszczona. Świetnym domowym sposobem, naprawdę niedrogim. Jeżeli interesuje Cię ten filmik i interesują Cię tego typu treści, to zaobserwuj mój profil na YouTube, Instagram lub Facebook. Z miłą chęcią podzielę się swoją wiedzą na temat srebrnej oraz pozłacanej biżuterii. Znajdziesz tutaj wiele fajnych i ciekawych edukacyjnych filmików odnośnie pielęgnacji biżuterii i nie tylko. Zapraszam, Bella Bella Store.